Dzień dobry widzowie, z tej strony Nysa i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie wypróbujemy, czy to zadziała. Zadziała, czyli to po prostu robi nam dynie halloweenowe, żebyśmy mogli sobie to wymieniać na e, te rzeczy. Ja jestem ciekawa, czy to zadziała. Zadziała. Dobra. Wisdom Brother. Ja nie wiem, kim on jest i, i, i ten. Fajnie byłoby, jakbyśmy to ognisko sobie wzięli z powrotem. Co to jest? To jest ryba? Boże, brzydka. Dobra, tu trochę poprzesuwamy. Nie zmieści mi się tutaj. Ajajaj. A mnie to denerwuje, że to tak mi y, się teguje. Bo ognisko wzięliśmy sobie spod naszego domku. No tutaj nic. Dobra, lecimy sobie na drugą stronę. W takim razie. Kto szukał brother? Czy ktoś szukał brother? Mogło mi tak teraz mamy problem dosyć spory. Mamy drugiego. Jeszcze dwa. Ty, a to nie są brother? Brother and sister? No czekaj. Jak postawię ją i jego. O, się nie postawił. Brother. A to? No nie znowu! No jak brother i brother? No nie ma opcji. To jest brother? To jest brother. Ty, to ja nie wiem, o co z nimi chodzi. Nie mów tak, że ja tego nie postawię tu. No. I teraz mamy kiszane maszane. Chyba tę drabinę sobie weźmiemy stamtąd. O ile się da w ogóle. Tylko że ja nie mam miejsca. A postawimy sobie te posągi. Ja nie wiem w ogóle, po co one są. Czy one są tylko na jakby dodatek jakiś do gry. W sensie, no wiecie, ozdobny. Dobra. Mamy nową postać. Sa Edward. Mineral nearby. O! Czekaj, to to jest ten mineral? Chyba nie.
Nie. Gdzie to jest mineral nearby? Tu nie mogę nic ruszyć. Czekaj, jeszcze raz mi powiedz. Be very great, some very explosive. Ale tak, ja tutaj nigdzie nie mogę iść. Tego no tu nie dam, bo to nic nie da. No nie. Kurdeczka. Tutaj też jest to samo. I to jest ten problem. Nie mamy nawet tej ryby dla tej typiary. Tu się iść nie da. A, no i, no i trochę, trochę yy, się robi karamba. W lesie. Ale tutaj nigdzie w lesie nic nie ma. I to jest ten problem. I to jest też śmieszne, że my teraz tam nie wrócimy, jak nie weźmiemy stamtąd drabiny. Tutaj w ogóle jak ja szłam tam? Tędy chyba na dół. Ta. Nie mam żadnej ryby, żeby złowić, bo przeszłam całą mapę. A my nie no, przejdziemy tędy. Ale tak, tutaj w ogóle jest y, chmurkę trzeba z deszczem postawić, której też nie mamy. Ty jesteś w ogóle jakaś useful? Nie. Skąd ja mam wziąć ten minerał? Tu są takie coś i te świnki takie są, nie? Ale ich nie weźmiemy. Jakby na ten moment mam wrażenie, że jesteśmy w martwym punkcie. Ale tak, tam jest ta górka i ja się zastanawiam, jak się na nią wchodzi. Tam u tych e, bliźniaków. Znaczy bliźniaków. Jak tu się wchodzi? Tu. I właśnie ten leverage jeszcze nam nie chce iść. Ja nie wiem, czy ja to mam jeszcze bardziej podlać, żeby on urósł. No, masz wyjebane. Chciałam drabinę tu postawić na jeden poziom. Tutaj jest to wejście. Tak samo tutaj jest to explosive. Ale też nie ma czym tego użyć.
Ale martwica. I też zastanawiają mnie te kraki w ziemi. W ziemi. To tutaj nic nie da. To jesteśmy tu. No i taka dupa się zaczyna robić, wam powiem. Dobra, widzowie, ogarnęłam już, o co chodzi. Ten rare material, to mi chodziło o to. <laughs> Jezu, beka. Dobra, i teraz zaczniemy po kolei, tak? Wysadzimy sobie tę rzecz. I przynajmniej on zostaje, nie? Dobra, a tutaj chyba nic nie ma. To jest twój domek. R. Czy ja mam dwóch kolegów? A czekaj, a to nie jest ten twój stary? Chyba jest. The forest. Pet. Czyli on chce kota. A, sticker finder. Collection chyba, bo nie mam innego przycisku. A tej ryby mi brakuje. Hard to say. A mogę mój namiot przemieszczać? Ale beka. Są już dekoracje też. Dobra. On chce chyba kota, mi się wydaje. Tego co znaleźliśmy. Nie. Chyba że ja mam go tam odprowadzić, bo to jest baran, to nie jest ten od tego. I guess. Old friend, są brother. A ten to co to ja był? Brother. A ich jest trzech. O kurde. Mamy trzech brother. Dobra. Lecimy sobie od razu tutaj. Jestem ciekaw, czy te wagoniki są jakieś useful na coś. Nie wiem, czy się dowiemy. Aha, i to jest po prostu to przejście. Okej. Ale tak, mamy jeszcze tutaj to wejście i, i to mnie zastanawia. Jak my chcemy tam przejść?
No bo tutaj nie ma przejścia, a laderem nic się nie da zrobić. Nie chcę do domku. Więc i tak jest, yy, no, bida. Tutaj nam nie trzeba było. A to chyba starego odwieziemy. Weźmiemy go tam do siebie, do chaty. Gdzie ten lader? Tu. Tego ladera ja muszę mieć ze sobą cały czas. Tak na dobrą sprawę. Ty, a to nie jest jego... To nie jest on? Mi się wydaje, że te pomniki się robią złote, jak się zrobi misję z nimi związaną, maybe? I patera. Dajemy starego. O, ognisko. A ty czekaj, coś to zmeltuje się. Nie? Nie. Ale też jakaś interakcja była. Nie, no dalej ma jakiś problem. Search for a sticker on the map, you can do so. Nie, nie wiem, o co mu chodzi. Nie ponimają, nie ponimają. Ale tak, explosive tutaj gdzieś był, nie? Gdzieś był jeszcze explosive. Albo mi się wydaje. Ty, ja już mam taką pamięć, że ja nie pamiętam. Mi zostan... O, jest, tutaj. Tylko tutaj nie wiem po co. O! Jest! Nice! Dobra. I tutaj, no, jak ten księżyc ma tu nie być? Tutaj coś musi być z tym księżycem. Tam. Tam to się świeci. No czekajcie. A no, no, no właśnie, pogadane. Pogadane tak zwane. Dobra, mamy tą y, kolejną. Tylko jak tam się szło? Tu chyba. Jeszcze jednej będzie nam brakować.
Dobra. Spróbujemy z tym psem. Może ten pies. A. Czy psa chciał? A i właśnie dostaliśmy kolejny pomnik. Dobra. Dlaczego on kota chciał? Nie, chyba psa. Dobra. To jest ogarnięte. Ja muszę w ogóle ogarnąć tego, jak muzykę zagrać. I ja nie wiem, jak my to ogarniemy. Aaaa! Nie wiem, jak my to ogarniemy. Musimy znaleźć taką rybę, rybę. Tego typka od muzyki. Ten typek od muzyki jest z drugiej strony i tu nie ma przejścia tam. To jest też minus. O tego tutaj. Tego typa od muzyki trzeba znaleźć, ale kurde, jak go znaleźć? Jak on tutaj nie chce się nam pojawić. Nie wiem. To jest, to jest kolejny problem. Słuchajcie, znaleźliśmy. Znaleźliśmy ostatnio wędką, co złowiłam. Teraz. A, dla Beki. Dla Beki tam dałam wędkę i się udało. Dobra, mamy ostatnią wróżkę. Także lecimy oddać. Z nadzieją, że da coś useful. Aha. More sisters. O. More sisters. Eight of my sisters to this place. What the fuck? What the hell? What the hell? Matko jedyna. Dobra. I teraz znowu jesteśmy w martwym punkcie. Co chwilę, co chwilę, jakby nic nie daje nam kolejnej aktywności. I mnie to denerwuje. A co jak damy te wagoniki z drugiej strony?
Chyba nic. Bo one się tak nie łączą z tym. Oni nic ode mnie nie chcą. To hide just as well. Czy ja mam go gdzieś wziąć i ukryć? Dobra, on jest useless. Dobra, zobaczmy, czy da się tu spiąć. Da się? Nie da się. Może trochę niżej. Teraz już w ogóle się nie da. A, idzie. Puzzle. O. Mamy tego puzzla. A! Nie chowaj tej drabiny! Dobra. Dobra, no, no i znowu naokoło trzeba iść. Dobra. Let's go do starego. Puzzle. Ty, a to nie jest ten puzzle? Eee. No jak to nie jest ten? Jakby on tutaj na wodzie w ogóle nie działa. A może trzeba więcej ogniska przynieść? Bo puzzle tylko tutaj mieliśmy do przyniesienia. Jezu, jak ja mam iść po to drugie ognisko tej typiary. piętnaście lat później. Ale dobra, chodźmy. Drugie ognisko. Ale mi się wydaje, że to się nie roztopi. Wzięłam? Wzięłam. Nie, no to raczej nie, nie o to chodzi. Zdziwiłabym się. A jak w ogóle damy tam dzień? Może, może damy tam dzień i się roztopi. Od słońca. Nie, nic totalnie nie daje. Nie. Mam schizę. Że coś się topi, ale nie, no nic się nie topi. Mi matkę now.
O! A, mogę zgasić. Kurde, no czemu ten kurde tu nie wchodzi? Czy my mamy coś? Explosive. Nie. A myślałam, że zadziała. Bo stary się przestraszy. A wiecie co? Spróbujemy sobie explosive'a. Nic to nie daje. Albo jakąś łopatę może musimy mieć. Albo ty, wędkę. Nie. Kurde. Tam na pewno coś jest. Tam na pewno coś jest. Tak samo tutaj. Tak samo tutaj. Jo. Dobra, spróbujemy się to wyłowić. Może akurat się teraz uda. No właśnie. Ja to próbowałam wybuchnąć. Dobra. W ogóle mnie zastanawia jeden, jedna rzecz. Czy ja w ogóle mam przeczytane te listy od starego? Właśnie się zastanawiam. Zobaczymy sobie szybko, jak to wygląda. Ojej, nie czytaliśmy. Without a doubt you are very intelligent. No nie wiem. <laughs> Rakun to jest jego ziomek. A. Be a musician, needs a pass. Musician, tego to potrzebujemy. Jo. Boże, nie czytaliśmy tych listów. Na desercie będzie. A. Patrzcie, flashbacki. Stary, mam to skipnąć? Nie wiem, czy tutaj coś będzie więcej. A, tylko to. Dobra. Drugi list. To medaliony, tak. For her son. What? This map will be useful. Album. Mamy album. Te... Jezu, ta gra mnie <laughs> wymęczy. Oh my god. Mamy album. Nie mamy albumu? Tam jest album. Okej. Nie siadaj na krześle, mordo, tylko czytaj trzeci list. No, tak, tak. To take objects from the world.
Go to the mountains. No dobra, czyli musimy teraz sami iść po ten album. No bo taki malutki. A teraz taki duży. Dobra. O, cupcake. Teraz, ej, wcześniej go nie było, przysięgam. Mogę się założyć, że go nie było. Dobra, idziemy do... Czekaj, tu się szło? Tu, do cupcake'a. Decorate, a ja nie chcę dekoracji. Useless. Dobra, idziemy po ten album. Jestem ciekawa. Czekaj, tędy nie przejdę, niżej. Tędy będzie szybciej niż e, stawianie tego ladera. I tu. Czekaj, może ja mam go przeczytać. What the hell? What the hell? Aha. No mamy mapę. Oczywiście jest. Ale to nie jest taki album. To jest ten album. Nie mogę na tego kliknąć. Czekaj, J. Aha, i to jest napisane, gdzie ja go znalazłam. A czy to jest takie useful? Hard to say. Chyba, że mi powie, gdzie to jest. Nie powie mi. No dobra, czyli coś tam mamy nowego, ale bardzo mało rzeczy moim zdaniem. Bo tu tam już nie ma nic. Tam już nie ma totalnie... Totalnie nic, więc musimy i tak wrócić na chatę. I jednak poruszać się po tych bagnach. Tego musiciana musimy ogarnąć. Mnie zastanawia, jak go ogarnąć. Tam też było do tego wykopania. No, ale no dobra widzowie, zobaczymy to już w kolejnym odcinku, także dzięki za oglądanie i do następnego.